No dobra, Jasiu. Co robimy?
Zdjęcie!
Siejemy groszek, tak? Tata ładnie sieje.
Jeden, kro, trzy, sześć, dwa,
Uważaj, Jasiu.
dwa, dwa, trzy, dwa,
Ojejku, no. Ty chyba piłeś coś, co? Jasiu. Uważaj, bo tata zjedzie. Cholera, ja teraz będzie krzywo, ja cię kręcę. No.
Krzywo!
Muszę na G P S-ie chyba włączyć, bo...
Krzywo! Syp!
Krzywo?
Krzywo!
A kto tak jedzie krzywo?
Ja!
No właśnie. Jasiu tak...
Krzywo! Krzywo!
Jasiu tak krzywo jedzie, nie?
Krzywo jedź! No tam będzie dziura!
No gdzie krzywo? Zobacz, tata prosto jedzie jak, jak od linijki.
Tam jest, tam jest dziura!
G P S to ci niepotrzebny.
Tam jest dziura! Tam jest dziura!
Dziura tam jest? Nie, tam tata bagno wykopał, no.
Park?
No. Takie do podlewania bagienko, no.
Jaki? Takie pomalowanie?
I rybki nam tata wpuścił. Będziemy łowić w tym roku, nie? Dojeżdżamy do końca, tak? Dosyć ładnie to wychodzi. Amazony. dziewięć na godzinę. A jakoś to tak. Jasiu przyjechał mi pomóc. Jedziemy na G P S-ie, znaczy się nie włączyliśmy ścieżek. Patrzymy tylko tak, jak to wygląda. Tutaj mamy ładne bagienko wykopane, świeżo, do podlewania. Takiego nie było tutaj. To był tylko rów. Rów zasypaliśmy i wykopaliśmy zbiornik retencyjny do podlewania. Nie, Jasiu? Halo, Jasiu? Ojejku, zmęczony?